Hello, z tej strony Arhimonde i witam was już, um, sorry, że witam was e, w moim, to będzie poradnik, jak ściągnąć Skylanda, takiego, o właściwie Skylanda na pulpit. Sorry, że to w trakcie serii Wojownicy versus Potwory. No ale jak w trakcie mam wolny czas, ale nie chcę mi się grać na razie w Minecrafta, po prostu nie chce mi się dzisiaj, mam dzisiaj tyle na głowie, miałem spraw i dzisiaj nie chce się, a więc wolna chwila, sobie nagramy, jak ściągnąć My Skylanda na nasz komputer. Na początku to, co musimy zrobić, jestem dzisiaj na tym internecie, ten jakoś dziwnie mi działa. Wchodzimy na stronę skyland myślnik land kropka p l i jak go pobrać? Nie wiemy, wciskamy tu, tu, tu i tak dalej, latamy po tej stronie w to i w to. A instrukcja jest prosta, wciskamy Minecraft jeden osiem, czekajcie, U i wyskakuje nam się zapisz plik, to zapisujemy plik, tu nam się pobiera. Ja to akurat już tu mam, więc ja wam tylko pokażę, jak to zrobić. Yy, ściągnę go i później odinstaluję. Proszę, wciskamy. Yy, mamy uruchom, no to yy, wciskamy uruchom. Uwaga, co się stanie? Oj, musimy trochę poczekać. I mamy Skylanda. Yy, tylko czekajcie, jak to się robi, żeby pulpit, na pulpicie była ikonka. Yy, tego to ja sam już zapomniałem, tu mam Monika Arhimonde. Czy jak się włączę. No i w takim układzie możecie sobie jakoś tam jeszcze zrobić yy, iko, iko, ikonkę. Ikonkę do Skylanda na pulpit. Ja akurat ją zrobiłem, nie będę wam pokazywał, bo to będzie za dużo tego. A więc po prostu wciskacie Minecraft, tu zapisz plik, nie, i wciskacie zapisz plik, to wam się pobierze. Jeszcze druga sytuacja, że możemy, yy, możemy, czekajcie, wcisnąć tutaj. O, i tu mamy Skyland. I wystarczy ten Skyland zaciągnąć na pulpit. No i mamy nasz Skyland. Możemy sobie wciskać nawet jak tutaj jest jedynka, to możemy wcisnąć zmień nazwę i yy, a taką możemy zrobić tak. No dobra, Skyland dwa mi wyszedł, ale no i dobra, wciskamy uruchom. Yy, no i na to samo wyjdzie, ja mam akurat, bo tu będzie mi się tak przewija, ponieważ ja mam oryginalny Skyland i będzie mi się tak przy ten. No i wystarczy tutaj graj, tu graj i możecie grać, to wam się zładuje wszystko. Yy, ja w tym czasie to usunę, później jeszcze z komputera usunę. A więc myślę, że spodobało wam się, jeśli tak, to łapkujcie, subskrybujcie. Już mam chyba intro gotowe, więc tam kolega mi trochę pomógł yy, i fajnie będzie.
No to jeszcze raz wam pokażę, jak ściągnąć tego Minecrafta. Jeśli chcecie od razu w niego pograć, nie robić na razie ikon, to wciskacie Minecraft, yy, zapisz plik, wciskacie. Ja to włączę, bo już mam tutaj. I mamy Skyland X, no dobra, na razie jeszcze raz to wcisnę, żebyście widzieli od nowa. Yy, strona będzie w opisie. Wciskamy zapisz plik. Tu będzie nam się pobierał, jeśli akurat jakoś bardzo szybko. I mamy Skyland y, jeden X, może wam inaczej będzie pisać, ale u mnie jest tak. No to obojętnie wciskamy w ten folder, o ile chcemy, a jeśli nie chcemy, to wystarczy, że wciśniemy po prostu tutaj. Jeśli chcemy, żeby wyszła nam y, ikonka i nasze te, to ja mam syf na biurku, to wciskamy tutaj. A więc myślę w ten folder, nie? Jeśli wciśniecie folder, to wyświetli wam się coś takiego. I tu będziecie mieli Skyland, chyba że będziecie mieli tych takich gówien, tak jak ja, nie? No i po prostu myślę, że to jest proste, dość, dość, ale to bardzo dość proste i jak coś, to wystarczy tu wcisnąć, jeśli chcecie od razu grać, a ikonka jest tu. No to dobra, jeśli, no i dobra, to już zamknę przeglądarkę, bo nie będę z tego korzystał. No i jeśli mamy ten folder, chcemy, żeby była ikonka, to przeciągamy na pulpit. To możemy zamknąć, bo tu już mamy Skyland. W każdym razie możemy sobie zmienić nazwę na tam, nie wiem, sk land. Mm, nie. Nie wiem, no dobra, nie da się, bo ja mam tu kopię. To już jest jako kopia, ponieważ yy, ojej. Nie w ten guzik. No i bo ja będę miał tutaj. Wy nie będziecie tego mieli, chyba że macie Skylanda pobranego, to będziecie też wam też coś takiego wyświetliło. Nie będziecie mogli przemienić yy, z... Jak macie prawdziwego Skylanda, już go raz ściągnęliście, to drugi raz będzie te X, X jeden czy coś w tym stylu. No ale jeśli nie macie, no to chyba będzie tak samo, nie wiem. Jeśli byście nie wiedzieli, możecie sobie przebijać, przewi-, przebijać, przewijać filmiki i tak dalej. Ja z wami będę się żegnał. Do zobaczenia i cześć.